U nas nie ma czasu na podziwianie pięknych widoków, przynajmniej z rana. Zwierzęta same się nie nakarmią. To nasz obowiązek. Dziś praca na wsi jest trochę jak w fabryce. Wszystko szybko, dużo, tanio i najlepiej najlepszej jakości. Trzeba dobrze kalkulować, co się opłaca dziś, za rok i za dwa. By temu podołać, trzeba naprawdę lubić zwierzęta. Inaczej się nie da. W gospodarstwie zawsze trafi się jakaś niespodzianka. Kiedy człowiek myśli, że ma chwilę na odpoczynek, zawsze trafi się jakaś robota, a to przy maszynie, a to przy zwierzętach, a to przy domu. O dłuższym wypoczynku czy o zwykłym wyjeździe do miasta nie ma nawet co marzyć. A jeździć tam przecież musowo trzeba, choćby do urzędu. Tylko że taki wyjazd to cały dzień z głowy, bo trzeba dojechać, poczekać, coś wyjaśnić, a potem wracając jeszcze wpostać w korkach. Nigdy nie było na to czasu. U nas dzień jest długi, pewnych prac nie da się przyspieszyć. A jeszcze trzeba sobie przygotować wszystko na rano, by zwierzęta nie musiały czekać. Miastowi mogą sobie siedzieć przed telewizorem. Mi zawsze brakowało na to czasu. Kiedyś, gdy przychodził wieczór, nie było za bardzo co robić, więc wiadomo, jak to się często kończyło. Hmm, straciłem już dużo czasu. Dopiero teraz nadrabiam wszystkie zaległości. Kiedyś rwałbym sobie włosy z głowy, jak zorganizować wyjazd do urzędu. A teraz <laughs> mam chwilę, siadam do komputera, wchodzę na stronę i bez problemu, nie patrząc na godzinę, wyszukuję potrzebne dokumenty, informacje. A wszystko to dzięki sąsiadowi. Kiedy tylko do niego przychodziłem, zawsze mógł się pochwalić, że coś załatwił w urzędzie. A to zapłacił dofinansowanie, a to nową część kupił przez internet. Najpierw myślałem, że żartuje, że żonę wysyła do miasta, że dzieci mu pomagają, ale nie, zawsze miał dużo czasu i wszystko załatwione. W końcu nie było wyjścia. Pytam się go, nie robił tajemnicy. Odpowiedź była prosta. Szybki internet szerokopasmowy.
Posłuchałem rady sąsiada i teraz mam czas na wiele różnych rzeczy. Jeszcze niedawno nie wiedziałem, co się dzieje na giełdach rolnych, jakie są ceny, które produkty najlepiej schodzą. Przecież nie będę jeździł po całym kraju. A teraz klikam i już wiem. Co lubię w internecie najbardziej? Fora dyskusyjne. Nasi ojcowie i dziadowie, żeby dowiedzieć się czegoś o nowinkach, musieli jeździć na jarmarki, odpusty. Tracili na to mnóstwo czasu, ale i tak nie zawsze dowiedzieli się tego, co trzeba. A teraz wchodzę na forum, wpisuję pytanie, zawsze znajdzie się ktoś chętny, żeby odpowiedzieć, żeby poradzić, podpowiedzieć, gdzie szukać informacji. Można znowu zadać pytanie, podzielić się swoją wiedzą. Bardzo wygodna rzecz. Odkąd mam w domu szybki internet szerokopasmowy, w moim życiu wiele się zmieniło. Czuję, że jestem bliżej świata. Wiem, co w trawie piszczy. I mam nowe okno na świat.
Audycja wyemitowana w ramach kampanii informacyjnej sieci internetu szerokopasmowego, która powstaje na Lubelszczyźnie. Dzięki realizacji projektu pod koniec przyszłego roku internet szerokopasmowy powinien być dostępny w każdej lubelskiej gminie. Więcej informacji na stronie w w w kropka szerokopasmowe lubelskie kropka p l.